Czy zastanawiałeś aś się kiedyś, co stanowi najodleglejszy region Unii Europejskiej? Jeśli tak lub nie, to... Cześć, a w zasadzie...
Bonjour!
Ponieważ jesteśmy we Francji.
Na takiej małej wysepce.
Takiej troszeczkę dalszej, w sumie najdalszej z możliwych, ale wciąż Francji.
Bienvenue!
Zapraszamy na sekwencję spotkań z obłędną wyspą, której nazwa to Spotkanie. No i zacznijmy od samego początku.
Muszę przyznać, że tak nie za bardzo lubię lotniska, ale jest w nich też coś pozytywnego, czyli będzie nagroda, będzie przygoda.
Przygodę rozpoczynamy na lotnisku imienia Rolanda Garros i pomyślicie, o, znam tego tenisistę Rolanda Garrosa, a tak naprawdę to był lotnik. Prawdopodobnie pierwszy pilot myśliwca na świecie, zasłużony dla francuskiej awiacji człowiek. Jego nazwiskiem nazwano korty w Paryżu, a w konsekwencji tak się stało, że jego nazwiskiem nazwano również turniej tenisowy w Paryżu.
Ziomek odcinka.
I syn Reunionu. No i niepotrzebnie tak nagrywałem w locie, bo w związku z tym, że dzisiaj jest dimanche, to mamy chyba godzinę czekania na autobus.
Tropiki, a ja bluzę zakładam.
Słuchaj, Zofia, Święty Piotr jest twoim przeznaczeniem. Myślę, że nasz dron będzie miał tu szał.
Może moja głowa to wymyśliła, no ale ja widziałam plusk wody do góry przed chwilą.
Co wymyśliła?
Może widziałam właśnie wieloryba.
Nie wiem, czy było to widać, ale pierwsza spacerowiczka, którą spotykamy w mieście, niesie taką wielką bagietę, która wystaje jej z plecaka. Stereotyp potwierdzony.
Fajnie, bo prawie wszystkie warzywa są opisane jako te stąd, lokalne, z Reunion. No w sumie ma to sens, bo ciężko tutaj coś importować, ale fajnie.
Śniadanko z pasją. Tamta maszyna dała cukier z trzciny, do tego ananas i marakuja. Są te. Są te soki przepyszne.
A one są z tego ananasa. Oh, it's so beautiful. For me. Thank you.
No.
Merci.
Zofia dostała kwiatek.
Kwiat.
Kurczę, chcielibyśmy w takim razie serdecznie polecić wam smoothie na małym markecie w Saint-Denis na Reunionie.
I nie tylko dlatego, że dostałam kwiatek. Jest pyszny.
Samosa rybna. Bardzo chrupiąca. Bardzo dobra.
Na wprost. Totalnie widzieliśmy walenie. Dwa.
Dwa.
Bez bicia przyznaję, że w tym autobusie to nie wierzyłem,
Tak, to było to, ja to widziałam.
a uwierzyłem.
<laughs> Znowu!
Jo!
Widziałeś?
Nie wierzę. Nie wierzę w to, co się dzieje. My usiedliśmy tutaj zjeść samosę.
Siedzieliśmy tutaj jakieś dziesięć minut może, rozmawialiśmy o planie i nagle wyskoczył wieloryb. Co to jest za miejsce?
Jest to miejsce, gdzie wieloryb macha płetwą ogonową, a głowa wtedy macha z niedowierzaniem. Chyba że ta głowa spada ze zmęczenia po locie.
Mm. O, znowu widziałam. Nie no, chyba przez ten, ten jetlag.
To jest sen.
Jak emocje trochę opadły, to strasznie dopada.
Dowiedziałem się od pana rysownika, że to drzewo nazywa się wachkła. Ale co to są za owoce?
Reunion is a little island, but uh, a little, not uh, you see, you understand English? A lot of uh, beach, but the first of Reunion, it's mountain. This town is wonderful, wonderful.
Okej.
Pan powiedział, że musimy Mafatię.
Yes, uh, Mafate is Mafate, Mafate.
Mafat, e, serce Reunionu.
Mafate, no, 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 no car, only, okay, okay, uh, helicopter, of course.
Aha. Only walking, yes.
Too young, too young to helicopter.
Okay. For helicopter.
Ale i tak mieliśmy to w planie.
<laughs>
And uh, volcan, Mafate, and uh, Piton des Neiges.
Słuchajcie, do wszystkiego w serii z Reunionu dojdziemy, ale najpierw pospacerujmy po największym mieście tej części świata. Naprawdę mam poczucie, jakby to była... Jakby to był jakiś plan filmowy do filmu o zombie.
Bo sam fakt, że zamknięte są sklepy, no jakby są, jest niedziela, ale praktycznie nie ma ludzi.
Apokalipsie.
Pomijamy pojedyncze osoby. O, proszę, samochód.
W samochodach, żeby zombiaki ich nie dorwały.
Ale generalnie mam poczucie, że wszyscy zaginęli. O, dzień dobry.
Co mamy dzisiaj w planach?
Zwiedzamy Saint-Denis.
Są takie dni! Poczta od dziewiątej do dwunastej trzydzieści. trzynasta trzydzieści, szesnasta trzydzieści.
Czyli pracują sześć godzin dziennie.
Ok. Oui, oui, oui. Nastąpiła niespodziewana zmiana planów, bo chyba coś się podziębiliśmy w samolocie i dzisiaj mieliśmy iść na trekking, a ruszymy na ten trekking tydzień później niż planowaliśmy.
Mieliśmy zacząć od przejścia wyspy, a później objechać ją, a zrobimy odwrotnie, żeby dać sobie czas na dojście do siebie.
Wynajęliśmy auto od świętej Klotyldy
W lokalnej wypożyczalni, bo było znacznie taniej niż wypożyczenie na lotnisku.
i, i jadymy. Jadymy do świętego Pawła.
Trzeba być elastycznym, no. Tuż za Saint-Denis rozpoczyna się odcinek najdroższej drogi we Francji. E, to jest dwunasto i pół kilometrowy kawałek, który kosztował jeden i sześć miliarda euro. W związku z tym
Czy rzucasz wyzwanie polskim urzędnikom?
wynika to z tego, że droga jest zbudowana na kolumnach, które wystają z oceanu. Jak się czujesz, jadąc po oceanie?
Fantastycznie. Jakbym był waleniem. Wynajem auta na cinq jours to sto dwadzieścia dziewięć euro plus depozyt pobrany z karty kredytowej na kwotę tysiąc dwieście euro. Zwrotny, jeżeli oddamy e, samochód w takim stanie, w jakim go wzięliśmy. A takie mamy plany. Za mną dwa samochody, trzy widzę, cztery. Że jak jedziesz lewym pasem, to z włączonym kierunkowskazem.
Więc jedziemy jak lokalesi. W Saint-Gilles, Saint-Guy, Saint-Gilles jest wydzielona plaża.
Są zim?
Tutaj widzimy bojki i chyba jakąś siatkę. No i nie jest to wcale takie oczywiste na Reunion, że jest plaża, na której można się kąpać.
Jest zakaz narciarstwa wodnego na czerwonej fladze.
Tak?
A może to surfing?
O, faktycznie. Zapytałam przed chwilą pana, czy był tutaj jakiś atak rekina, e, czy z czego wynikają te siatki. I powiedział, że no dokładnie w miejscu, w którym stoisz, naprzeciwko.
From about uh, one hundred meters from the shore, and there was a surfer here trying to take some waves, and he got attacked by a shark, and my colleagues uh, went to uh, save, save him, and they took the jet ski, and they, they arrived just in time to let him get up in the out of the water.
Aha. Aha. Oh wow. So that was successful.
Yes, that was successful.
Yeah, lucky incident.
Lucky time, yes, lucky accident.
And when was it?
About four or five years ago, yeah.
Aha. Co było bardzo dla mnie zaskakujące, to że pan powiedział, że jakieś piętnaście lat temu Problemu nie było. Żyli sobie wolno, mogli wchodzić do wody gdzie tylko chcieli. The beach which is here, is it's possible to swim here, right?
Yeah. Yes, it's possible, but only behind a net. We have a special installation to protect people from the shark attacks.
Mm-hmm.
Tu można się kąpać? Tu jest zakaz.
And the net goes to the ground and it separates two areas, the swimming area from the deep sea.
Mm-hmm.
Uh,
And any other part, like here, for example, it's forbidden.
it's forbidden. Yeah, it's forbidden by the authority of uh, the island.
Yeah. Makes sense. Pytanie główne to, co się zmieniło, że te piętnaście lat temu był tu spokój i rekinów, ich ataków praktycznie nie było, a w ostatnich latach stały się tak niebezpieczne. No i według mojego rozmówcy były trzy główne czynniki, ale powiedział, że na pewno jest jeszcze masa ich więcej, o których nie pomyślał. Po pierwsze rybołówstwo i wpływ dużych łodzi, które tutaj e, po terenie pływają. Druga rzecz to e, farma z rybami, która jest tutaj niedaleko e, i podobno te ryby parę razy dziennie dostają jeść, są, przebywają w takich wielkich siatkach i gdy dostają jedzenie, to wpływa na ich poziom ekscytacji, który przyciąga rekiny. A wcześniej nie miały po co tu przypływać, bo nie było tu nic interesującego. I trzeci czynnik, o którym wspomniał, to że tu, gdzie jesteśmy, czyli na zachodnim wybrzeżu, tak zwanym słonecznym wybrzeżu, jest problem z wodą, z wodą słodką, której jest za to nadmiar na wybrzeżu wschodnim, bo tam bardzo dużo pada. Lokalne władze wpadły na pomysł, żeby ściągać tę wodę ze wschodu na zachód, co ostatecznie wpłynęło na poziom zasolenia oceanu i sprawiło, że jest on częściowo pomieszany, częściowo woda słona z wodą słodką, co przyciąga właśnie bullsharki, które lubią tego typu wody.
Ej, to jest rekord świata kobiet. Pani połowiła takiego merlina ważącego pięćset.
Pół tony! pięćset?
Jak to możliwe w ogóle?
Nie mam pojęcia. Ale to miasteczko jest znane też na przykład z tak zwanego deep water fishingu. No wszystko tu można robić. Jest to generalnie mekka sportów wodnych.
Jak nad Zegrzem.
Przed chwilą prawie zdecydowaliśmy się na wycieczkę takim wiziobulem, wiziobulem, ponieważ nigdy nie płynęliśmy łodzią z przezroczystym dnem. Stwierdziliśmy, że mogłoby to być fajne doświadczenie. Ale okazuje się, że w wiziobulu w tym, w tym czasie w roku mm, ogląda się wieloryby, które widzieliśmy z baru w Saint-Denis, więc no nie, nie płyniemy.
Super jest ta nazwa, wisiobul.
Trochę bez sensu.
Zjemy te pieniądze przeznaczone na wisiobul.
No trochę się ochłodziło, co?
Tak, dlatego postanowiliśmy się e, zagrzać w lokalu.
Już te szorciki.
Herbatka, ciepły naleśnik. Jak tam zdrowie, nie?
<clears throat> Zimno to strasznie w tych górach. No ale dogrzewamy się.
Bonne nuit. Bonne nuit to you all.
Dokąd teraz?
Jest szósta dwadzieścia. Jedziemy oglądać podobno najpiękniejszy widok do zobaczenia na Reunion.
Okej. A tak wygląda nasz pokój z murowanym dachem. Zakwaterowanie, którego nie znaleźliśmy ani na Bookingu, ani na Airbnb. Zofia znalazła gdzieś na jakiejś oficjalnej stronie Reunionu. Jest tak jak quasi schronisko. Podjeżdżamy z wysokości mniej więcej dziewięćset metrów nad poziomem morza. Bardzo krętą drogą, tak jakby taki gigantyczny wąż nas pożarł i przełykał w głąb swojego ciała do ogona, który znajduje się w Majdo. Koniec jego układu pokarmowego znajduje się mniej więcej na dwa sto dwadzieścia, więc uszy się zatykają. Bardzo krótką trasę pokonujemy przez pół godziny. Ale zadanie, które dostaliśmy od chłopa z biura turystycznego, to znaleźć się na Majdo tak wcześnie, jak to możliwe, bo później chmury nachodzą. Majdu pomoże nam zrozumieć geograficzny fenomen Reunionu, bo stąd doskonale właśnie widzimy cyrk. Cyrk to jest bardzo obrazowo nazwana forma górska, polegająca na tym, że bardzo stromo zapadły się e, ściany w wyniku aktywności wulkanicznej lub lodowcowej. Powstało takie wgłębienie. Mamy tutaj ze wszystkich stron klify, ale nie nad morzem, tylko do wewnątrz ziemi. Jest to bardzo rzadkie, a w takiej skali występujące unikalne.
Ile tu jest gramów?
sto pięćdziesiąt.
No to już wiemy, że sto pięćdziesiąt gramów serka to jest dokładnie tyle serka, ile potrzeba na jedną bagietkę. I myślę, że to nie jest przypadek.
Sczytałem sobie troszkę z tablicy i jestem mądrzejszy. Mam też inną czapkę, bo yy, Nie, zdejmę czapkę. Skorzystaliśmy z pomocy naukowej, tu widocznej tablicy i wiemy, że na pewno te cyrki są pochodzenia wulkanicznego, a widoczny za mną, czyli najwyższy szczyt, najwyższa góra Reunionu, był, była kiedyś aktywnym wulkanem.
Piton des Neiges.
No i tu się działo, tu się bulgotało. Najpierw była taka nieduża kaldera, później ta aktywność wulkaniczna wygasła. Jeszcze dalej, na wskutek agresywnie tropikalnego klimatu, stało się coś, co spowodowało, cytuję, pęknięcie wulkanicznej warstwy ciasta i w ten sposób powstał, powstały cyrki. Część tej wulkanicznej struktury po prostu zapadła się w siebie. I oto mamy jedna wioska, dół, druga wioska. Dalej Cilaos, który byłby widoczny, gdybyśmy poszli tam na tamten szczyt. Czyli Cilaos jest tam. I jeszcze trzeci cyrk, Salazie, w głąb.
A dlaczego masz inną czapkę?
Bo tamte nie lubię.
<laughs> Nie, bo dałem żonie ładniejszą.
Która tej nie lubi. Wyjeżdżamy z Petit France, czyli Małej Francji, ale w Małej Francji rozumianej jako wyspa Reunion pozostajemy. Liczy ona dwa tysiące pięćset dwanaście kilometrów kwadratowych powierzchni i według moich obliczeń to niespełna pół procenta terytorium kontynentalnej Francji. Także malutka ta Francja na Oceanie Indyjskim. Do obcowania świętych z tego odcinka dołącza święty Lupus. W tym miejscu, co to jest za miejsce? Takie między Saint-Pierre a Saint-Paul. E, lata biały ptaszek z długim białym ogonem, taki bardzo symboliczny dla Reunionu. Już trzeci raz go w tym miejscu widzimy, ale ani razu nie udało się go nagrać.
Trzyma się. Test. Test wiatru.
Po tak spektakularnym powitaniu z waleniami dnia pierwszego, za każdym razem jak idziemy nad ocean, to mam nadzieję, że znowu je spotkamy, ale chyba nie tym razem.
Moi la monte là au piton fougère, moi la trou gardien La vanille, la mettre son langage de six mois, la pas son langage, la tiens à moi, la maladie beauté, la tiens à moi. Do, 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 tia. La case, la pas, moi, mi dodo pas. Des copains pour moi, nana. Sans volette la terre, moi, la fin. A comment tu l'as fait pour gagner à moi? Pas une bouteille d'essence dans la case.
Jak się możemy domyślać, pozyskuje się sól.
Tony Montana.
Ile teraz mamy stopni?
Około dwudziestu sześciu? Chyba.
A ile było rano?
Dokładnie trzy.
No tutaj zmienność jest taka, że ja mogłabym się...
O, białasek lata.
Zmienność jest taka, że w ciągu godziny muszę się przebierać ze stroju turbo zimowego w strój taki no letni. Najwięcej ataków rekinów przypadających w przeliczeniu na jednego mieszkańca zarejestrowano na Reunion.
Tam zwariowany wariat płynie. O, ten chłop tutaj uprawiał bodyboarding, czyli taki jakby surfing, ale nie na stojąco, tylko na leżąco na brzuchu. No to w dwa tysiące siedemnastym roku jednego takiego ananasa załatwił rekin.
No w ogóle plaża, na której się znajdujemy, to jest chyba najpiękniejsza z plaż, którą, które tu widzieliśmy. Grand Anse się nazywa. No i aż się prosi o to, żeby móc korzystać z plaży, z oceanu, z uroków tego miejsca. No i z uroków owszem można, ale z oceanu absolutnie nie. Pływanie jest tutaj zakazane i wszelkie sporty wodne również. No, ze względu właśnie na rekiny, które kręcą się po okolicy.
Ich liczbę w okolicach wyspy szacuje się bardzo różnie, od trzystu do trzech tysięcy.
One sobie pływają pomiędzy Australią a południową Afryką, mają swój szlak. No i podobno porównywalne szacunki, jeśli chodzi o ataki rekinów, są dla wyspy Reunion i dla nieco większej Australii. Także to tylko pokazuje skalę, jak dużo ataków rekinów tutaj miało miejsce.
Spytacie, czy to ludojady tak jedzą tych ludzi? Odpowiedź brzmi nie. To e, żarłacze tępogłowe. Po angielsku bull shark, tutaj rekin znany jako Zambezi, w skrócie Zambi. No dobrze, wystarczy już tego grillowania rekinów, wszak to one są u siebie, a my im się chcemy ślizgać po dachu domu. Jakby mi rekin chodził po dachu, to też bym go pewnie ugryzł w płetwę. Poza tym trzydziestokrotnie, powtarzam, trzydziestokrotnie wyższe jest prawdopodobieństwo utraty życia za sprawą kokosa niż za sprawą rekina.
sto pięćdziesiąt osób rocznie tak ginie od uderzenia kokosem. I jakoś nie przypominam sobie filmu Orzechy w reżyserii Spielberga. Może przejdźmy do awifauny. Zwierząt, które potrafią latać. Spytałem panią w biurze informacji turystycznej, jak nazywa się ten dziobson z białym, długim ogonem. Nazywa się pająk. Pająk.
Paillanqueux.
Pająk. No i to jest super nazwa, bo po polsku to jest faeton. Faeton białosterny, bo ma długi biały ster. A po angielsku Red-billed Tropic Bird, czyli czerwonodzioby, ptak tropikalny, na polski białosterny. Czerwonodzioby, białosterny. Czy nie można uprościć życia, mówiąc, że to jest pająk?
Paillanqueux.
Przy plaży znaleźliśmy taki lokal, który nazywa się Krokbol. I to jest taka... taki krokebol. Tak. Które, to jest ryba, a to jest kotlet warzywny. Ale to było dobre! A tu mamy zupełnie niezły przykład na to, jak różni się francuski od kreolskiego francuskiego. Czy francuskiego kreolskiego. Risque de requin.
Ale wielkie te niektóre fale. Cap Méchant! Jestem zachwycona! Ale mam takie poczucie obcowania z żywiołem jednocześnie. Boże, niesamowite miejsce. Zapraszam wszystkich tutaj.
Myślę sobie, że to jest niezłe miejsce, żeby wytłumaczyć, o co chodzi z podmiotowością Reunionu, bo wy będziecie mieli spektakl za moimi plecami, a ja powiem to, co chciałem powiedzieć od samego początku. Reunion jest departamentem zamorskim Francji, nie mylić z terytorium zamorskim, bo to są dwie bardzo różne zależności. Departament jest jakby województwem, które znajduje się gdzieś na świecie i takich podmiotów jest kilka, między innymi Gujana Francuska, Gwadelupa, Martynika, Mayotte i Reunion. Chyba wymieniłem właśnie wszystkie. I to są też części Unii Europejskiej, takie jak Kanary jako część Hiszpanii, Azory i Madera jako część Portugalii. W nomenklaturze Unii Europejskiej nazywa się to Outermost Regions, czyli najbardziej oddalone regiony. I z tych najbardziej oddalonych Reunion jest najbardziej oddalonym. Także dziś jesteśmy w miejscu najdalej, najbardziej oddalonym od jądra Unii Europejskiej. Także jesteśmy pod flagą francuską, płacimy w euro, głową jest prezydent Francji i to jest różne w stosunku właśnie do terytoriów zamorskich, gdzie okej, głowa się zgadza, ale mają swój parlament, walutę, swoją flagę. Przylatując na Reunion odbywamy lot wewnętrzny. I jest to, zdaje się, najdłuższy lot wewnętrzny dostępny na świecie.
Cap Méchant to miejsce, gdzie klify lawowe spotykają się z oceanem i fale się przepięknie o te klify rozbijają. Jestem zachwycona. Zmieniając na chwilę temat, bardzo podoba mi się ta niewymuszona, nieprzesadzona infrastruktura dla turystów. I na przykład podjeżdżamy na taki parking. No, nawet Peter się mnie zapytał, czy to na pewno tu. I okazuje się, że dochodzimy do atrakcji, która po prostu rozwala nam głowę, <laughs> bo jest tak piękna, fantastyczna i w ogóle przypuszczam, że jednak w naszym kręgu kulturowym byłoby masa znaków, stragany, płatny parking, płatne toalety, a tutaj wszystko jest za darmo, przystępne i po prostu bierz, turysto, korzystaj. To dla ciebie.
Top miejscówka.
Znak jakości programu Gdzie bądź.
To może na koniec jeszcze poszukajmy jakiegoś elementu animalnego. Tekteku! Nie chowaj się. To bardzo charakterystyczny dla Reuniony ptaszek. Tek, tek. Zofia wie, jak to po polsku powiedzieć.
A, już. Kląskawka. Kląskawka białogardła.
Raczej nie poderżnie, jeśli nie obejrzysz kolejnych odcinków z Reunionu, ale zapewniam, że warto. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.